Raz, dwa, raz, dwa. Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o czymś nowym na YouTubie, o czymś, co już swego czasu mówiłem mm, kiedyś. E, uwaga, tu mój kot. E, a mianowicie o gwiazdach na YouTube. Tutaj u góry pojawi wam się tutaj albo tutaj e, taki i i tam macie mm, odnośnik do mojego poprzedniego vloga odnośnie gwiazdach na YouTube, o tym, <clears throat> że gwiazdy telewizji starają się założyć swoje kanały na YouTube i w jakiś sposób to mm, no, poprowadzić. Tutaj dawałem na przykład Martę Wierzbicką, która prowadziła ten kanał, tak chyba już nie prowadzi, tak bardzo, no tak chałupniczo można by powiedzieć, Szymona Majewskiego, który chciał przenieść się jako całe Szymon Majewski Show do internetu, e, oraz Tomasza Kammela, który robił zupełnie taki inny format. To był chyba z tego co wiem najlepszy rodzaj prowadzenia kanału. No i tutaj mamy oczywiście Czarka Pazurę, Cezarego Pazurę, znanego zapewne wam wszystkim aktora, który ostatnimi czasy już średnio jakby pojawia się w jakichś tam filmach i produkcjach, ale w swoich latach świetności naprawdę był topowym aktorem. Przecież wspominam go miło z, nie wiem, chociażby z najpopularniejszego chyba filmu w Polsce, czyli Kilera, Chłopaków nie płaczą, um, Nic śmiesznego, z trzynastego posterunku, genialnego serialu oraz z tych starszych filmów dla dorosłych, kiedy, których nie mogłem oglądać za bardzo za dzieciaka, ponieważ były zbyt wulgarne. Zawsze jeżeli chodzi o Cezarego Pazurę i kiedy rozmawiamy na przykład o nim w gronie rodzinnym, to pojawia się taka pewna historia, która jest połączona z moją mamą, a mianowicie mm, moja mama zna Cezarego Pazurę, to znaczy kiedyś znała, chodziła z nim do szkoły muzycznej w Tomaszowie Mazowieckim i właśnie zawsze jak mówimy o Czarku, em, panie Cezarym, no to, no to właśnie mówi, a to mój kolega, coś tam, coś tam. Pewnie oczywiście jej nie kojarzy, ale pamiętam, że no moja mama często po prostu wspomina, że, że go skądś tam znała i, i po prostu no bardzo miło go jakby wspomina, chociaż dużego kontaktu ze sobą nie mieli. No i Cezary Pazura ostatnimi czasy, no szczerze mówiąc troszeczkę, no, no już no szczerze mówiąc, muszę powiedzieć prawdę, moim zdaniem troszeczkę niziny zaliczał niż wyżyny, ponieważ no jak wiecie, nie był on w wielkich jakby jakichś super ekstra topowych produkcjach w tym momencie. Ogólnie większość tych aktorów znanych nam, na przykład, nie wiem, Michał Milowicz, kiedyś aktor pojawiał się w każdym filmie, grał co prawda zawsze tę samą postać, ale no cóż, dzisiaj jest niejako zapomniany. Ostatnio Cezarego Pazurę widziałem w jakimś serialu, który został chyba anulowany w ogóle, więc, więc no to źle świadczy. Może nie o tym aktorze, ale ogólnie o, o, o jakby pechowości w wyborach kariery pana Czarka. No i pan Cezary też ostatnio jakoś tak negatywnie mi naszedł do głowy swoimi takimi dziwnymi, kontrowersyjnymi poglądami na niektóre kwestie, to znaczy no wypowiadał się tam na temat jakiejś marihuany leczniczej czy coś, nie do końca, nie do końca w, zgodnie z moim jakby postrzeganiem świata, więc tutaj e, pamiętam, że ostatnimi czasy właśnie tak, w taki sposób mi tutaj przeleciał przez głowę W takim aspekcie. No i też pamiętam, że słyszałem takie historie i to nie od byle kogo, tylko od, znaczy, znaczy nie od byle kogo, od człowieka, który siedział w tym wszystkim, a mianowicie chodzi o niechlubną mm, legendę. Nie wiem, czy to prawda, no tutaj możecie sami zweryfikować, ja po prostu powtarzam pogłoski, które w miarę pewne są. Kolega, który pracował w call center, opowiadał mi, że organizował spotkania, na których były sprzedawane garnki i tam był, rzekomo miał być gość specjalny Cezary Pazura, razem chyba z Andrzejem Grabowskim, coś takiego. Jeżeli to bzdura, no to <clears throat> przepraszam. No i Cezary Pazura raz się tam pojawiał, raz był pokazywany komunikat, że Cezary Pazura nie może dotrzeć, a w tym samym momencie miał spotkanie gdzieś indziej. No trochę takie machlojki z tym były, ale rozumiem, że praca jak praca i trzeba sobie jakoś radzić. Pamiętam, że ostatnio oglądałem też film o tytule Weekend. To był film reżyserii właśnie Cezarego Pazury, w całości zrobiony przez niego i tutaj miałem duże, duże jakby nadzieje. W początku myślałem, że to będzie jakaś komedia, potem się okazało, że to jakaś, jakiś film akcji sensacyjny. Strasznie mi się ten film nie podobał. No niestety po prostu kompletnie, kompletnie ani mi nie dawał rozrywki, ani mi nie dawał fanu i wtedy tak myślałem, kurczę, Czarek, daj już spokój, tak? To znaczy nigdzie nie grasz, e, reżyserujesz tak średniawo, e, miło cię wspominam oczywiście i szanuję za, za dawne role, za dawną działalność, ale jakby cały czas miałem na myśl, że na stare lata troszeczkę mu odwala. No i gdy zobaczyłem, że pojawia się na kanale na YouTubie, zakłada swój własny kanał, no to pomyślałem sobie, mm, tu mam kota, hehe, <laughs> pomyślałem sobie, kurczę, ciekawe co to będzie, czy to będzie sukces, czy to będzie klapa, bo to po prostu musiało się albo tak, albo tak rozwiązać. Biorąc pod uwagę mm, historię z Szymonem Majewskim, który, do którego myślałem, że właśnie Cezary Pazura będzie się niejako może nie upodoba, upoda, upodabniał, ale po prostu przejmie jakby jego kocie, nie lisz mi tutaj tego, idź, pśk. Niejako pójdzie drogą Szymona Majewskiego i będzie chciał odtworzyć jakiś format telewizyjny właśnie na YouTubie, co jak wiemy nigdy się prawie nie sprawdza. To ku mojemu zdziwieniu Cezary Pazura nawet nieźle sobie na tym YouTubie radzi. Pierwszy odcinek nagrał z Blowkiem, który to niejako go wprowadzał w meandry YouTube'a i widać, że kurczę, to zostało super ekstra zaplanowane. Pierwszy odcinek był taki bardzo sprytnie moim zdaniem rozegrany. Widać, że no po prostu ktoś ma pieczę nad tym, czy to pomysły są samego Czarka, czy ma bardzo dobrych doradców, czy po prostu inni youtuberzy mu pomagają, no raczej to drugie właśnie w działaniu na YouTubie. Widać było tutaj specjalnie, dokładnie, dobrze przemyślane marketingowo aspekty, a mianowicie pierwszy odcinek był o tym, że Cezary dzwoni do youtuberów i oferuje im jakby rolę w reaktywacji kultowego serialu trzynasty posterunek. W sumie zrobiłem odcinek Gimby nie znają o trzynastym posterunku, u góry wam dam adnotację do tego odcinka. No i tutaj było bardzo sprytnie moim zdaniem pomyślane, połączone jakby takie nostalgiczne rzeczy z, związane z Cezarym Pazurą, to co wszyscy kochamy, czyli trzynasty posterunek, z nowoczesnością, współczesnością, z tą, co widzowie na YouTube lubią, czyli popularni, znani youtuberzy, tam był chyba Boxdel, jakiś Naruciak, Blowek i tak dalej. No i bałem się, bałem się, że to pójdzie w złą stronę, ponieważ, no wiecie, kanał z którym tak naprawdę ciągną go tylko ci zapraszani youtuberzy inni i reklamują u siebie, no nie jest zwykle, zwykle dobrym pomysłem i póki co na to się zapowiada, że właśnie tak to wygląda, ale oglądając kolejne odcinki z gośćmi, których no nie oglądam, szczerze mówiąc, Blowka tam kiedyś widziałem, a Igora <clears throat> Ignacego nie bardzo, no to No to muszę wam powiedzieć, że ma to swoją wartość, naprawdę bardzo przyjemnie mi się to ogląda, ponieważ nie tyle chodzi o tych gości, te, ci goście mogą faktycznie przyciągnąć nowego em, odbiorcę do Cezarego Pazury, którego, którzy mogą niekoniecznie znać Cezarego, wujka Czarka, jak on tam się mm, przedstawia, mm, ale tak naprawdę zatrzymuje na tym kanale u siebie właśnie sam Czarek, czyli tak jak powinno być, e, twórca tego kanału, tak jak się ten kanał nazywa. Przejął tam taką rolę takiego właśnie wujka, dobrego wujka, wujka dobra rady, który, który z perspektywy lat, który patrzy po prostu w przeszłość i jako taki, no nie chcę tutaj obrażać ze względu na wiek, bo przecież pan Cezary Pazura nie jest wcale taki stary, ale jako taki, przyjął taką rolę takiego sędziwego mędrca, który poucza młodych youtuberów, sam nie do końca rozumiejąc ten cały świat, e, mówi jak to było za jego czasów, zadaje im różne pytania, bardzo trafne i fajne pytania. W dodatku dzieli się tym, co ja najbardziej lubię, czyli meandrami działalności filmowej. I tutaj jeżeli pan Cezary Pazura już odłączy się od tych youtuberów i będzie sam chciał coś zrobić, to ja bym bardzo chętnie zobaczył u niego właśnie mm, jakieś takie kulisy czy opowieści zza zaplecza aktora filmowego, reżysera, jak to było, nie wiem, na planie Kilera, na planie trzynastego posterunku. Tam naprawdę musiały się dziać niesamowite rzeczy i na pewno jest to źródło wspaniałych, śmiesznych i fajnych historii, które pan Cezary może nam opowiedzieć. Także jeżeli chodzi o taką nostalgię i opowieści dojrzałego i doświadczonego właśnie w kwestii filmowej człowieka, to to jest naprawdę bardzo, bardzo na plus moim zdaniem, ponieważ no naprawdę ja osobiście, no muszę powiedzieć, to mi pasuje bardzo, bo ja się jaram klimatami filmowymi. Moim też takim marzeniem było kiedyś, nie wiem, zostać reżyserem czy coś działać, jeśli chodzi o twórcę filmów. No, skończyłem na YouTubie jako tako, więc jako tako sobie to rekompensuję tutaj, ale naprawdę strasznie się jaram takimi kulisami i tak dalej. Jeżeli tutaj Cezary Pazura będzie brnął w to dalej, no to ma moją subskrypcję w ciemno. Liczę tylko, że po prostu nie zakopie się w tym, co dają mu ci youtuberzy, których zaprasza, i nie będzie bazował tylko i wyłącznie na ich popularności, ponieważ ma, ten człowiek ma w sobie potencjał, żeby zatrzymać na dłużej z widza właśnie samym sobą, swoją osobą. Jest bardzo sympatyczny, no i tak naprawdę przez wielu jest nadal lubiany i miło wspominiany, wspominiany, wspominia, wspominany. <laughs> I po prostu dużo ludzi chce u niego mm, posłuchać, co on ma do powiedzenia, ponieważ tak naprawdę dawno nie dane mu było powiedzieć, co u niego e, i pokazać się. A na YouTubie każdy może pokazać siebie i Cezary Pazura w tym momencie robi to naprawdę dobrze. Także jeżeli nie odwiedziliście jeszcze jego kanału, to polecam sprawdzić, ponieważ wiem, że wśród moich widzów jest dużo osób, którzy, których na przykład, nie wiem, zaproszenie Blowka albo zaproszenie Igora Ignacego niekoniecznie się podoba. Mi osobiście samemu się nie podobało, kiedy wszedłem na kanał, mówię, kurczę, no wybija się na tych sławnych youtuberach, których ja osobiście nie oglądam, ale okazało się, że naprawdę, naprawdę swoją osobą potrafi zatrzymać i, i może coś z tego być, może coś z tego być, żeby tylko nie poszedł w złą stronę. Fajnie, że jest to tak dobrze i porządnie zmontowane, to znaczy widać, że ktoś tam przykłada rękę w stylu trochę Blowka, można by powiedzieć, cały ten montaż, przynajmniej te pierwsze odcinki. Jeżeli tak to będzie dalej prowadzone, bo wiem oczywiście, że Cezary Pazura sam nie siedzi, nie włącza Premiera albo Sony Vegasa i nie montuje tych filmików, ale jest to taki, no ma to duży naprawdę potencjał ten, ten jego kanał i samo oglądanie Cezarego Pazura może się ludziom podobać, może się przyjemnie go słuchać. Liczę na takie opowieści z życia, na takie bajanie, takiego, e, takiej, można powiedzieć, legendy, która ostatnimi czasy odeszła już na emeryturę i która po prostu opowiada i edukuje młodzież. Naprawdę chciałbym to zobaczyć i trzymam kciuki za pana Cezarego. Życzę mu powodzenia na YouTubie. No i pozdrawiam, jeżeli to może przypadkowo ogląda. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie. Myśleliście, że będzie hejt, tak? Na Pazurę Cezarego? Nie, nie, właśnie nie. Bardzo mi się podobało ten jego kanał. Zapraszam was, jeżeli jeszcze nie obczailiście. Jeżeli w ogóle nie wiecie, kim jest Cezary Pazura, no to nie sądzę. Ale jeżeli wiecie, no to serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że wam się spodoba. I mam nadzieję, że to, co teraz mówię, to nie będę żałował tych słów, że zapraszam was na jego kanał i kanał się nie zepsuje i będzie coraz, coraz lepszy, bo potem, no nie wiem, będę musiał jakby jakieś sprostowanie zrobić do filmiku, a tego bym nie chciał. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się do następnego odcinka, pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji kanału, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi materiałami. Obczajcie też inne moje vlogi na moich playlistach, wpadnijcie na mój kanał, a tymczasem do następnego, na razie i cześć!